Pan radny Czerwiński, czy pan mnie słyszy? Halo? No ja widzę pana radnego, ale nie słyszę. Monika.
No, na odległość mogę panu Krzysztofowi. To, co mówiłam, może ma gdzieś ściszony komputer u siebie. Nie wiem, no ciężko mi powiedzieć.
No nie wiem, proszę może uzdrowić jakoś sytuację. Pani Lucyna Skałecka-Włodarczyk, czy pani radna nas słyszy i widzi?
Dzień dobry Państwu. Teraz słyszę, ale początek posiedzenia to w ogóle nie było słychać, co Pani Przewodnicząca mówi i w ogóle nie słychać również Pana Krzysztofa Czerwińskiego.
Nie no, ma pani głośnik włączony i ten. Może gdzieś tu ma pani ściszony.
Ojej, przepraszam, już, przepraszam. <laughs>
Halo?
Czy Pani Przewodnicząca mnie słyszała, tak?
Tak, tak, słyszę. Także dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Pan radny Bogdan Rzadkiewicz.
Dziękuję. Teraz słyszę doskonale, widzę również. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan wiceburmistrz.
Dzień dobry Pani Przewodnicząca, witam serdecznie wszystkich radnych, witam mieszkańców, jeśli są na fonii i wizji, się przyglądają naszym obradom. Jestem na miejscu ze sztabem tutaj oczywiście odpowiedzialnych urzędników, jeśli będzie potrzeba, żeby kogokolwiek jeszcze prosić do dyskusji. Słyszę bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Pan radny Artur Panek.
Dzień dobry, Pani Przewodnicząca. Witam serdecznie.
Witam. Dziękuję.
Tutaj widzę.
Wracamy do pana Krzysztofa Czerwińskiego. Nie słyszymy dalej. Tak jakby mikrofon był wyłączony, taka ikonka jest włączona na ekranie. Pan Jerzy Maksym. Pan radny Jerzy Maksym.
I nie wiem, nie ma. To może Wojtka Łybińskiego i Jolę Musialską nie ma.
Pan radny Wojciech Łebiński.
Witam bardzo serdecznie, dzień dobry.
Widać. No, dziękuję bardzo. Pani Jolanta Musialska.
Dzień dobry, witam wszystkich obecnych.
Witam serdecznie, dziękuję. Pan Andrzej Różański. Pan radny Andrzej Różański.
Halo? Halo, halo.
Słyszymy,
Oj, zaraz będziecie Państwo widzieć.
ale nie widzimy też.
Witam wszystkich. Widać, słychać pana Krzysztofa Czerwińskiego. Dalej nie słyszałem. Także tak poza tym wszystko w porządku.
Ale pan wszystkich słyszy.
Dziękuję bardzo. I to byłoby, proszę Państwa, na tyle.
A pan Rutkowski jeszcze.
Jeszcze kto?
Pan Krzysztof Rutkowski.
Pan Krzysztof Rutkowski jeszcze, proszę. Pan radny Krzysztof, witamy serdecznie.
Dzień dobry. No, teraz widać i słychać.
Tak, dokładnie.
Pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję bardzo. Ile osób jest zalogowanych?
Zalogowanych jest raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze tutaj sprawdzę uczestników. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem. 10 radnych.
Proszę Państwa, ze względu na to, że w systemie zalogowanych jest tylko 10 z 21 radnych, a zgodnie z zapisem paragrafu 24 Statutu Gminy Goleniów Rada może rozpocząć obrady wyłącznie w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady, a w przypadku stwierdzenia braku kworum lub istotnych nieprawidłowości przy zwoływaniu sesji prowadzonej, prowadzący obrady wyznacza termin kolejnego posiedzenia tej samej sesji. Proszę Państwa, wyznaczam termin o godzinie 11 kolejnej sesji, znaczy termin, przesuwam na godzinę 11 rozpoczęcie terminu, rozpoczęcie sesji nadzwyczajnej. Bardzo proszę Państwa o terminowe zalogowanie się do systemu. Dziękuję.